Coraz więcej osób przeprowadza się do podwrocławskiego Tyńca Małego. Kiedyś królowały tutaj fabryki i magazyny. Żeby odizolować tą przedsiębiorczą część od mieszkańców, gmina postanowiła posadzić drzewa.
Mamy takie, taką fajną okazję spotkać się z wami troszeczkę w takiej innej sytuacji. Będziemy dzisiaj sadzili drzewa.
Pierwszy raz drzewo sadzisz w swoim życiu?
Yy, tak.
To można powiedzieć, że już taką jedną kategorię z tych bycia mężczyzną masz do zaliczoną, nie? Bo posadzić drzewo, dom, dom, o właśnie, pan podpowiada.
Domu nie stawiałem jeszcze.
No to drzewo masz już za sobą, jak się stawia? Ciężko jest...
Ale bruku trochę przerzucałem.
No, o, to prawie jak bruk. Masz tutaj trochę gruntu, no dobra, pierwsze za tobą.
No dobra, dobra, no. Dżownic tyle wykopałem. To co, jeszcze tutaj trzeba dokopać?
Taki pierwszy krok do, jestem przekonany, do większej współpracy. Dlaczego? Dlatego, że firma L G tu jest od, już od kilkunastu lat i chcieliśmy zawsze, żeby firma L G i też inne firmy, namawiamy, to jest dzisiaj pierwszy krok poprzez firmę L G, ale żeby inne firmy też zaangażowały się właśnie w spotkanie z młodymi, w jakiś fajny gest i wysadzenie tutaj takich drzew, które są symboliczne, tak? No umówmy się, że, że to nie jest las, tylko jest kilkanaście czy kilkadziesiąt drzewek, ale ta symbolika jest najważniejsza.
I'm happy to see your face, bright face and smile face.
Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę zobaczyć wasze uśmiechnięte twarze.
Yeah, the tree is now here.
Drzewo jest teraz tej wysokości.
You are here. Yeah, you cannot taller than tree, but you can be wiser than tree.
Nie przerośniecie drzewa wzrostem, ale umysłem już tak. Jaka to jest głębokość już mniej więcej na twoje oko?
No, Niecałe pół metra może.
Pół metra to już jest dla ciebie. No powiem ci szczerze, że... <laughs>
dwadzieścia centymetrów.
No, dobre pół metra. Generalnie yy, dwadzieścia centymetrów, ile ci jeszcze brakuje?
No jeszcze z, z dziesięć.
Jeśli chodzi o ten rodzaj nasadzeń, to one tworzą rodzaj takiego zielon-, takiej zielonej ściany. Jak widzimy, tutaj dzieci bawią się i uczą w szkole, która znajduje się w niedalekiej odległości od zakładów przemysłowych. I intencją tych nasadzeń jest właśnie to, żeby stworzyć taką zieloną ścianę.
Pytanie, czy to będzie akustyczna, czy wizualna, jaka ona by nie była, to na pewno miła.
Jakub Dworzecki, Echo dwadzieścia cztery.